Witajcie na kanale ZoZo by Zuza. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak pielęgnować, czyścić i dbać o biżuterię, żeby służyła Wam na lata. Aby biżuteria nas zawsze zachwycała, musimy o nią dbać jako wszystko. Samochód również oddajemy do serwisu czy na myjnię. Tak samo jest z biżuterią. Musimy ją czyścić, musimy ją serwisować. Najczęściej zadawane pytanie to, jak czyścić biżuterię i czy srebrna biżuteria ciemnieje. Tak, biżuteria ze srebra ciemnieje. Jest to naturalny jej proces. Występuje on z powodu reakcji chemicznych, które zachodzą pomiędzy srebrem a związkami siarki, które obecne są w powietrzu. Biżuterię ZoZo Design wykonujemy ręcznie w naszych pracowniach z najwyższej jakości materiałów: srebro, złoto i srebro pozłacane. Zatem jak czyścić biżuterię? To najczęściej zadawane przez Was pytanie. Nie zalecam używać pasty do zębów do czyszczenia biżuterii, z uwagi na to, że może ją porysować i może zajść reakcja chemiczna, która zniszczy biżuterię. Najlepszą metodą, by wyczyścić biżuterię, jest przyniesienie jej do naszych butików, żeby eksperci mogli się nią zająć. W naszej pracowni odświeżymy ją, wyczyścimy, żeby służyła Wam na lata i wyglądała pięknie. Dotyczy to tylko i wyłącznie biżuterii ZoZo Design, którą zakupicie w naszym sklepie online czy w naszych butikach. Jeśli chcecie użyć domowej metody, to polecam Wam dwie najprostsze. Woda z płynem do mycia naczyń. Polecałabym użyć bardzo lekkiego płynu do naczyń lub ściereczki z mikrofibry, która przeznaczona jest do czyszczenia biżuterii. A teraz pokażę Wam, jak czyścimy biżuterię. Mam przed sobą bransoletkę klasyczną, tak zwaną tenis bransolet. Czyszczę ją ściereczką, delikatnie. Na pewno zauważycie na ściereczce takie ciemne kreski. To oznacza, że wykonaliście dobrze swoją pracę. Kolejna metoda to czyszczenie biżuterii w wodzie z dodatkiem płynu do mycia naczyń. Wyciągamy bransoletkę i używamy miękkiej gąbeczki lub miękkiej ściereczki, po czym czyścimy delikatnie biżuterię.
I bransoletka gotowa do noszenia. Bardzo często pytacie się, czy możecie się kąpać w biżuterii. Rekomendujemy ściągać biżuterię przed kąpielą, z uwagi na to, że biżuteria po prostu może się zniszczyć. Jeśli chcecie umyć biżuterię z kamieniami, to polecam Wam skorzystać ze szczoteczki do zębów dziecięcej, bo jest najbardziej miękka i możecie bez problemu dostać się w szczeliny, nawet te najtrudniejsze, wykorzystując wodę z płynem do mycia naczyń. Pamiętajcie, że mamy swoją pracownię, pozostajecie z nami w kontakcie na zawsze. Możemy Waszą biżuterię odświeżyć, żeby służyła Wam na lata i zawsze pięknie wyglądała. Jesteśmy tutaj dla Was i zawsze służymy pomocą.